Siema, ja witam Was w zapowiedzi serii z Counter-Strike Global Offensive. Teraz tak, od razu mówię, nie będziecie słyszeli gry, ponieważ nagrywam programem Bandicam i nie wiem, jak go poprawnie skonfigurować, abyście słyszeli i mnie, i grę. I od razu na samym początku odcinka chciałam poprosić Was o jakiś dobry program, który bym mógł nagrywać całe mecze turniejowe, gdzie by wszystko było słychać tak, jak powinno. Moja obecna ranga, jak nie, tutaj nie zauważycie, mam Silver Elite. Kupiłem sobie CS-a niedawno, jakieś dwa tygodnie gram w CS-a. Więc nie gram dobrze. No ale myślę, że może wam się trochę ta seria, chociaż może...
Very nice.
No wiecie, o co chodzi. Może. Więc tak, no chciałem was zaprosić właśnie do odcinków z Counter-Strike'a. No i co? Na dzisiaj tyle. Myślę, że chociaż trochę moje subskrypcje podskoczą. Tak nie powiedziałem wam jeszcze o tym. Miałem kiedyś konto, będzie też link do tego, miałem tam 60 subskrypcji, no i chciałbym je odzyskać na tym koncie. To co? Cześć!